Jak wszyscy wiemy, nie zawsze mecze w Dead by Daylight idą po naszej myśli. Podczas gier na streamie regularnie spotykam się z raszowaniem generatorów i brakiem chęci surwów do grania endgame'ów. Dziś mam dla was właśnie mecz ze streama, który był na tyle ciekawy, że postanowiłam go dla was wrzucić na YouTube'a. Zapytacie pewnie dlaczego. W tym meczu bazowo wzięłam Myersa, ponieważ grałam pod zrobienie zadania z archiw, aby uderzać surwów, będąc niewykrywalnym. Jak wiadomo, Myers to idealny do tego killer. Wzięłam co prawda kiepski build pod to zadanie, ale wynik meczu mnie naprawdę zaskoczył. Cześć, dzień dobry, ja jestem Dusia i dziś zobaczycie, jak może się zmienić cały wasz mecz w momencie, kiedy surwy popełnią jeden głupi błąd. Ja osobiście wyznaję zasadę, aby nigdy się nie poddawać i nie robić D C K i grać do końca, bo nigdy nie wiadomo, co wam się po prostu w tych meczach przydarzy. Także już bez zbędnego przedłużania zapraszam was serdecznie do meczu ze streama i dajcie koniecznie znać, co o tym myślicie, jak wam się mecz podobał i czy też mieliście podobne tego typu sytuacje. Na razie i cześć. Kurczę, nie pamiętam, jak na Myersie wchodzi nie, ten niewykrywalny na dwójce? Czy na trójce dopiero? E? No, czyli na dwójce już mi wchodzi, dobra. Kurwa, zgubiłam się. Mm-mm. Ja nie wiem, co to było na schodach, zaraz zobaczymy, bo teraz nie mam jak. Nie, to... Yy, to była nawiedzona na schodach. Dasz mi się pouderzać, zostawię go może, co? Może kogoś innego uderzę. Mogłam wziąć inny build pod to uderzanie na jedynce. Mogłam wziąć lusterko. Będą surwy? Dzisiaj nie, dzisiaj duoska gram. Czy no będzie się można wpierdolić do lobby? Dobra, jeszcze raz. Jeszcze nie wiem, czy to będzie duo, czy jeszcze jest, będzie ten trio. I don't know.
Kurwa, no nie dadzą mi, nie? Tego trzeciego, hi- czwartego hita. Czy oni nie widzą, że coś jest nie tak? Przecież ja bym dawno ich porobiła, jakbym chciała. Dajcie mi, kurwa, hita jednego. Dziękuję. Dobrze. Ją ktoś zdjął? Czemu się poddaje?
Zostawią go? A w szafce siedział obok? A to nie widziałam. Chyba cały mecz nie zrobiłam nic i co, zrobię dwa fragi? Oni stoją w bramach. No wiadomo, nie można się poddawać nigdy. Dobra, wiemy, że oni są po tamtej stronie. Wybiegł. Bekę mam z tego, że cały mecz nie zrobiłam im nic, a teraz im haki robię. <laughs> G G! cztery K! G G!